Nie, windą nie. Schodzimy schodami. Cześć, mam na imię Karol. Otworzyłem ten kanał kilka lat temu, więc może czas go rozruszać. Czas wrzucić drugi film. Ja dzisiaj na delikatnym wybieganiu po wczorajszych zawodach, czyli po kalibrze 10,5, a ja konkretnie przebiegłem kaliber 10. Jak było, jak mi się podobało, jak oceniam swoją formę, tego dowiecie się już za chwilę. Tylko skończę swoją przebieżkę. Oczywiście, że wieje. Nie wiem, czy cokolwiek uda się nagrać, żeby było słychać. Okej, chwila przerwy od wiatru, więc może się uda. Ja dzisiaj biegałem po plantach bieńczyckich, sprawdzić, jak właśnie te ścieżki nadają się do biegania, gdyż są w pobliżu mojego miejsca zamieszkania. Ale wracając do dnia wczorajszego. Bieg w Puszczy Niepołomickiej. Jedną z atrakcji było to, że była grupa rekonstrukcyjna. Jednak z tego faktu nie skorzystałem, bo przyjechałem na aferę w ostatniej chwili, a potem pogoda zaczęła się być nieprzyjemna, więc żeby się nie przeziębić, wypiłem szybko herbatkę i pojechałem do domku. I tak się skończyła mój pobyt na miasteczku, gdzie było biuro zawodów koło nadleśnictwa Niepołomickiego. A ja tak nastawiony do biegu, słyszałem, że ma być dużo błota i na samym starcie uznałem, że wszystko poniżej godziny przyjmuję na ślepo, że to będzie dobry czas. Szczególnie, że zgodnie z oczekiwaniami, z moją znajomością właśnie Puszczy Niepołomickiej było płasko, więc za bardzo dodatkowych przeszkód jak podbiegi jakieś konkretne, a raczej podbiegi, które by mi pomogły w wyprzedzaniu, nie było, więc trzeba było biec to, co się ma. Szczególnie, że tak na dobrą sprawę, pomijając region Wielkiego Błota, czyli trasę na pętli, którą też pokonywali na 5 kilometrach.
Naprawdę nie było takich poważniejszych przeszkód, jeżeli chodzi o bieganie w lesie. Sama trasa urokliwa, trochę się czułem jak w miejscu, do którego jestem bardzo przywiązany, czyli w lesie panewnickim. Pomijając Wielkie Błoto, tam czy chwilę piasku, to mi bardziej przypominało trasę półmaratonu w Milowicach, w Sosnowcu. Dobra, mówimy, zobaczymy, co będzie słychać, co najwyżej nagramy jeszcze raz. Przez to, że się spóźniłem, ustawiłem się w miarę z przodu. To był dla mnie na tyle problem, że naprawdę nie miałem chęci biec z najlepszymi, więc nawet nie próbowałem, więc na starcie byłem głównie wyprzedzany, ale o tyle mądrze biegłem, że nie szarpałem, nie decydowałem się na szalony bieg, żeby się tylko utrzymać czołówki, żeby utrzymać się grupy. Po prostu biegłem na tyle, żeby czuć się dobrze, swobodnie, żeby się nie przemęczyć, żeby mieć siły na mimo wszystko 10-kilometrowy bieg, szczególnie, że jestem po tej znanej chorobie ostatnio i pierwsze treningi po tym, jak wyszedłem z izolacji, dawały znać, że no ta wydolność nie jest najlepsza. Chociaż ostatni trening już dawał fajnie na nodze, więc był obiecujący, jeżeli chodzi o niedzielne zmagania. Następnie spokojnie biegłem swoim tempem, tam parę osób mnie wyprzedzało, byłem w bliskiej odległości kilku innych zawodników, że miałem ich cały czas na horyzoncie. Dobrze mi się trzymało przy wiatrach, bo mimo wszystko wczoraj też wiało. Wiadomo, samotny bieg nie jest najłatwiejszy, ale po przekroczeniu 5 kilometra był pierwszy zryw. Potem się jednak uspokoiłem, bo nie wiedziałem, co będzie na Wielkim Błocie. Wielkie Błoto to było najlepsze, co nas spotkało na tym biegu. Najciekawsza miejscówka, na którym można było stracić parę sekund. Sam fakt na przykład, że w innym miejscu chciałem jeden potoczek przebiec, na którym wszyscy utykali. Dobra, chwilę nie ma wiatru. Miejsce Wielkiego Błota było miejscem ciekawym, można było ugrząść. Ja wylądowałem na rękach. Parę osób zgubiło buty w tamtym miejscu. Fajnie, że organizator postanowił poprowadzić tam i oba dystanse, żeby to główne mięsko było dostępne dla wszystkich.
Jak nie wiatr, to samochody. Dobra, już trudno, mówię dalej. I po okresie Wielkiego Błota znowu przycisnąłem, znowu starałem się biec szybciej, odrabiałem po kolei miejsca, jeszcze przed Wielkim Błotem. Po Wielkim Błocie jeszcze mnie jedna osoba zaczęła doganiać, jednak reakcja moja była taka, że od razu przyspieszyłem i już ani nie próbował mi utrzymać tempa. Goniłem inną osobę, którą cały czas widziałem na horyzoncie. Jakbym lepiej przebiegł, jakbym od razu się na przykład zdecydował przebiec Wielkie Błoto mniej więcej tak jak on, to ta strata byłaby mniejsza, mniej sił bym stracił na gonienie tej oto postaci przede mną. I udało się na tyle go dogonić, że w momencie jak mnie zobaczył, odpalił swój bieg. Ja automatycznie biec przestałem, bo nie było już czym za bardzo zaatakować. Dobra, wiatru już nie będzie. Kończąc opowiadanie, czas około 52 minut, jak dobrze pamiętam. Tempo zadowalające, forma się buduje. Kolejna pamiątka do kolekcji. Teraz czas myśleć o formie na kolejne zawody. Jeszcze szybka analiza. Najpierw biegliśmy część wspólną z krótszym dystansem, potem pobiegliśmy bardziej w głąb puszczy, gdzie zrobiliśmy jedną pętlę, która wydaje się nieco mniejsza. Tak jak mówię, ten fragment przypominał mi bardziej Las Panewnicki. Potem wróciliśmy na pętlę dużą, który także biegł drugi dystans. Natrafiliśmy właśnie na błoto. Musieliśmy przebiec przez potoczek, gdzie większość osób gubiło buty lub po prostu się wywracało. No i końcówka dosyć prosta, jeszcze trochę błota było, więc trzeba było trochę pokombinować nad najlepszą ścieżką. Ale ogólnie cała trasa była bardzo przyjemna, bez większych trudności. Poza tą jedną oczywiście, jak widać, no trasa była dosyć płaska, 31 metrów różnicy w wysokości. Moje średnie tempo to było 5,10 na kilometr. Najszybszy fragment to 4,20. Tutaj no, po 2 kilometrach złapał mnie nieco ból, po czym odpuściłem. W okolicach 7 kilometra też miałem taki ból, co widać w sumie na wykresach tętna, że wtedy miałem taki trudniejszy moment dla mnie.
No i potem cisnąłem już do mety. Mam nadzieję, że takie księgowanie moich wspomnień Wam się spodoba. Mam nadzieję opowiedzieć o wszystkich moich starych biegach. Na ile jeszcze coś pamiętam, żeby mieć taką pamiątkę na przyszłość. Zapraszam Was na moje inne socjale. Ja idę na szybki prysznic i śniadanie. Do zobaczenia. Do Wieje, wietrzyk wieje i aż nas zawieje.